Witaj ponownie, mały wielki potworku. I co? Sprawdźmy. Płyn chłodniczy. Trzeba się przyjrzeć, bo plama jest. Oleju nie widać. Stał motorek, oj, parę dni nieużywany. Dzisiaj mam zamiar przykręcić zbiornik i się przejechać, żeby zacząć procedurę docierania, ale zastanawia mnie, dlaczego to ucieka. Ciągle mam poziom w zbiorniczku wyrównawczym dość wysoki i mam nadzieję, że to tylko i wyłącznie to, a nigdzie indziej się nie, nie poci. I zostało jeszcze tyle śrubek, ale ja dorzucałem nowe i te są sztukowane, więc nie wiem od czego. Tutaj musiałem przygwintować z obu stron jednocześnie gwint M osiem, żeby przykręcić zbiornik, bo coś było dziwnego, nie wiem, rdza, coś takiego, ale bardzo, bardzo tęgo to się gwintowało. Mam już nagwintowane, mogę zbiornik e, przymocować. Tutaj plamy mm, pod kranikiem paliwa nie było, więc działam dalej. Maszyna nabiera już plastików, można powiedzieć, <laughs> czyli na masie. Zostały jeszcze <clears throat> dwa boczki tutaj do wkręcenia, lusterko, ustawienie klamki sprzęgła i można wyjechać na ulicę, zrobić test. Na pusto nie będę jeździł. Klucze serwisowe, ewentualnie coś, może nie będzie trzeba nic regulować, naprawiać, ale zawsze warto mieć przy sobie zamocowane, nigdy nie zaszkodzi. Motocykl gotowy, żeby wyprowadzić z garażu i dokonać pierwszej jazdy ulicznej. Nawet nie zdążyłem wyjechać, żeby stwierdzić, że dźwignia zmiany biegów jest nie pod takim kątem za wysokim, więc już obniżam, tak żeby było dla mnie wygodne. To dla właściciela będzie tak samo wygodnie. Pora sprawdzić motocykl. Wyprowadzony z garażu, zimny, go specjalnie wyprowadziłem, jeszcze nie uruchamiałem. Narzędziówka przyczepiona, podstawa przy pierwszej jeździe próbnej. Nie ma kluczyka, jest na krótko w tej chwili zrobione, bo, bo nie dostałem <laughs> kluczyka, ale ja to wiem, jak zrobić. Dobra, nie ma ssania. Sprawdźmy kranik. Kranik jest na on, czyli odkręcony, widać paliwko w filtrze, czyli teoretycznie można próbować zapalać. I zobaczymy, czy dzisiaj, czy dzisiaj będzie chciał ten motorek zapalić. Może trochę ssania dać. Jest ten gaźnik. Tak, może trochę ssania. Zobaczymy.
Tak. Wymagało dać trochę ssania. Dymi. Bardzo fajnie, że dymi, bo ma dymić. Manetki też ustawiłem pod siebie, bo były tragicznie ustawione. Zgasł. Dobra, wyłącz ssanie. Może był problem z, z po prostu z paliwkiem, bo stał parę dni. Teraz powinien bez ssania zapalić. Zapalił. Bez ssania pracuje. Niech troszeczkę się nagrzeje. I mała jazda po okolicy. trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć kilometrów na początku w tej chwili. Pracuję na wolnych obrotach bardzo stabilnie i bardzo ładnie. Więc sprawdzimy skrzynię biegów, sprzęgło i to wszystko. A ja dzisiaj jestem na zdrapkę totalnie, tylko kaski, rękawiczki. Wow. Dymi jak szalony, jak W S K niegdyś. I będziemy powoli docierać pod obciążeniem. Ojoj, jakiś pożar wielki w Ajaccio. Chmura ogromna dymu. Co tam się od Janie, od Janie Pawla? Ola wasz. Coś się jara i to niemiłosiernie. Co tam się pali? Pali się i to srogo coś. A ja jakbym powietrza nie miał. Co tam pali? Zaobserwowałem, że pali się łódka jakaś. No, łódka w porcie się pali, ale dym taki niemiłosierny nad Ajaccio, że strach. Dobra, i motorek ma jakiś duży wyciek. Coś zaczyna kapać. Tutaj się sączy z wyjścia na obrotomierz. Nie wiem, co powinno być w tym miejscu. Jakaś zaślepka. I czy to jest gdzieś, czy tego nie ma, bo tu fabrycznie nie ma obrotomierza. Okej, sprawdźmy, jak pali ten motorek na ciepło w tej chwili. No, tam się pali ta łódka non stop. Niemiłosierny dym. Nie wiem, czy to ktoś z zawiści, czy samoistnie, czy może ktoś grillował, ale, ale dym okropny. Dobra, znaleźć tutaj teraz luz w tym sześciobiegowej skrzyni biegów. Ha. Dobra, jest luz. Sprawdźmy, jak pali. Jeden strzał. Pali, dymi.
Dopiero jak rezo łapie, to ma, to ma moc ten motorek. To normalne dwusuw. Skręcamy. Ale mam wrażenie, jakby był skoszony ten motorek. Zatrzymuję się, bo jest mocny wjazd pod górkę i nie chcę, nie chcę zakatować, ale widzę, że tutaj bandaż, bo chyba bandaż ponownie się wypala, śmierdzi. Tutaj kapie i nie wiem, czy to nie spod śruby głowicy tam ten płyn chłodniczy się sączy, w jaki sposób i dlaczego. Tutaj widać. I tutaj widać. Teraz tutaj kapie. Czasami chwila postoju. Silnik jest ciepły. Można powiedzieć, że ciepły. Prawidłowo, jedne, jeden strzał i, i zapalony. Może te niskie obroty są za niskie, jak na dwusuwa. Jedyneczka. No i niedobrze. Nie dam rady wjechać pod górkę. Jak się nogą odepchnę, to jedzie. Dymi, dymi. Ale tutaj jeżeli chodzi o kąt główki ramy i skręcanie, to jest dla mnie tragiczny.
Może jak czułem, poniżej jednego bara w przedniej oponie, to jak na piłce się jeździ. Damy około dwóch. Z tyłu to samo, nie ma, nie ma tlenu, ale pół roku jak stał, to, to ma prawo nie być tego tlenu. To napompowany. Tutaj obok mają problem z dętką. O, i powiem wam, że jest duża, znaczna różnica, bo teraz motorek się fajnie e, toczy. Dobra, palimy bestię. Jeden strzał. Dymi jak W S K. A tam jeszcze dym czarny z tej łodzi palonej. Rezo łapie. Jest rezo. Jest rezo! Trzeba trzymać rezonans cały czas i wtedy idzie. Skrzynia biegów wygląda na to, że chodzi. No tylko jak dwusuw musi być rezonans w tym małym, żeby to w ogóle chciało jakkolwiek jechać, się odpychać, bo bez rezonansu nie ma zupełnie momentu na samego dołu. Tak jak teraz. Nie szalejmy, bo się dociera, dymi, dociera. I to jest problem tego motorka, że jak nie wkręcimy w rezonans, to nie ma jazdy.
Dobra, kapie coś, kapie. Nie chcę go zakatować tutaj jadąc pod górkę. Jak w porach roku Vivaldiego. Zawsze mam dziwne uczucie z tym motorkiem, a szczególnie teraz, gdy jest na dotarciu, że nie ma mocy. Ale to jest błąd, bo trzeba przejść, nie ma obrotomierza, ale trzeba wejść w rezonans i dopiero wtedy jedzie i jeździć rezonansem, <laughs> czyli prawie pełną manetką, zmieniając biegi, bo inaczej jak będziemy dołem próbować jechać, to trzeba do jedynki redukować, bo w ogóle nie, nie ciągnie, a mówimy tutaj o zwykłych wzniesieniach, a tu są ogromne wzniesienia.
<clears throat> A się zapałem. Mm, nie wiem, o co chodzi, ale tutaj mamy dużo górek, to jest normalne. A to jest pięćdziesiątka i, i nie ma tyle mocy. No tak jak mówiłem, że jeżeli nie ma rezonansu, to w ogóle nie jedzie. Że jest na dotarciu, to jest właśnie też jedna sprawa, żeby nie przegrzać, nie, tłok, żeby nie załapał się, nie skleił. Więc wpycham pod te duże górki, jak nie ma mocy jechać, nie ma mocy złapać rezonansu, to trzeba wepchnąć, ale też i właściciel stwierdził z pytaniem, dlaczego teraz jest taka duża różnica odczuwalna. Mi się wydaje, że przez rozrząd w cylindrze, przez kanały, bo są zmienione, bo to jest cylinder kitowy i może mieć inną zupełnie właśnie charakterystykę przeniesioną na dwusuw. W sumie to zawsze będzie miał bliżej wyższych obrotów niżeli niższych, u dołu praktycznie nie ma. I się zatrzymuje, aby, aby maszynę schłodzić, pomimo że jest chłodzony cieczą, nie ma wentylatora, pomimo że schłodzony cieczą, zatrzymuje się, żeby schłodzić, bo silnik jest e, gorący. A dzisiaj przejechałem raptownie, ile mamy? Całkowity dzisiejszy dystans siedem kilometrów i faktycznie problematyczne jest znalezienie prostej drogi, żeby spokojnie docierać ten motocykl, bo wszędzie są górki i wszędzie są górki, trzeba redukować na pierwszy bieg i, i kręcić. Nie ma rezonansu, w ogóle motocykl nie jedzie. Nogami się odpychając, zaczyna wchodzić w rezonans, zaczyna jechać, a i po chwili też nie jedzie. Więc e, ciekawostka. Okej. Nie mam czasu go schłodzić zupełnie, a teraz mam odcinek trochę płaskiej drogi, więc spróbuję dalej jechać. Od strzała pali. Obroty wolne trochę podniosłem. Dymi to dobrze. Nie ma mocy zupełnie z dołu, widzicie? Czeka, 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 czeka. Rezonans zaraz wejdzie. I wtedy jedzie. No taka górka i, i idziemy z motocyklem. A może iglicę trzeba podnieść? Zwiększyć mu dawkę paliwa.
Okej. Okej. Dziwne, dziwne. No trzeba pomyśleć, czy da się to w jakiś sposób jeszcze wyregulować. Po wstawieniu do garażu dotykam tylnej tarczy hamulcowej i jest ciepła. Koła, motocykl jest podniesiony na podnośniku. Ciężko się obraca i słychać, jak trze hamulec. Możliwe, że totalnie moc, <laughs> na pewno, bo ciężko mi się nawet toczyło po prostej, a że trzeba będzie rozebrać tylny hamulec i zobaczyć, o co chodzi, bo w pięćdziesiątce to ma istotne znaczenie. To zobaczcie, jak ciężko obracać. Więc taki zablokowany hamulec, który trze na pięćdziesiątkę w dwusuwie, to jest bardzo sporo, bo właśnie ten moment z dołu blokuje, żeby silnik mógł się wkręcić. Więc nadal jest coś do zrobienia, ale nie dzisiaj. Na pewno nie teraz. Dobra, ciao.